Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Figure Shop Simulator i kontynuacja naszych przygód. A nasze przygody, proszę Państwa, <laughs> zaczynają się od tego, że wiem, będę potępiony przez niektórych, ale wywaliłem te wszystkie figurki, a tych nie wywaliłem. No to zaraz wywalę. Wszystkie te figurki kiepskiej jakości i nie będę się tam męczył z wyprzedażą tego. Ja to sobie odbiję, słuchajcie, na tych drogich figurkach. Naprawdę, gra nie warta świeczki w tej chwili. Także nie ma co. A jeszcze lepiej powiem, kurczę, bo teraz tak... Aha, tutaj 3000 popularności na taką najlepsiejszą drukarę, okej. Tutaj 2000 potrzebujemy, żeby ogarniać kwestię żywicy, ale średniej. A nie mamy. No to by trzeba było to. Przy czym proponuję, żeby może najpierw zobaczyć, mogę zatrudnić panią kasjerkę za tysiaka i to zrobimy, tylko zakończmy dzień. O. <clears throat> Zobaczymy, jak to wyjdzie. No 193 jeszcze wyszło na plus. No dobra. To tak, zatrudnimy panią kasjerkę i ona nam pomoże. Bo w czasie, kiedy ona będzie sprzedawać... O, łoty, prawie jak Iza, ale Iza nie ma takich gałów. Kiedy ona będzie sprzedawać, to my będziemy drukować. I teraz rzecz jest następująca. Bierzemy kotki, o, i to będzie tak, od tej strony, o, to już są lepsiejsze figurki, tylko ceny trzeba będzie ustalić. Bierzemy zielone cudaki, to wszystko to już jest jakość zaawansowana niby, tak? Czy jak to się tam nazywa. Dobra, kiwiki są. <clears throat> Dalej, pandy. No, ciekawy jestem, ile cała kolekcja takich figurek będzie kosztowała tutaj tych fantazyjnych zwierzątek. Weźmy ptaszki. I to, co jeszcze zrobimy, proszę Państwa, to ogarniemy sobie tutaj kwestię magazynu, ponieważ no, ten pracownik jakoś musi tam to dokładać wszystko, nie? I teraz poustalajmy tu ceny. A zatem kotki 18,75, Zielone cudaki po 15. Tu zysk słaby jest troszkę. Dalej, kiwiki będą po 21. Następnie pandy 19,50. Ptaszki po 16,50. 50 tu jeszcze, synu. Dobra. I kotki rycerze po 22,50. Coś mi tu nie leży. Zerknę w ten. Jak to tu było? A nie, dobrze. Okej. To byśmy mieli. Teraz musimy podokładać jeszcze domków, bo niestety, ale domki się pokończyły. Dalej, weźmy precelki. No, otworzymy po prostu z całym tym Majdanem, nie? Dalej lodziki, ale nie haszcza. Dalej będą hospitale. No to tak, jak jest tutaj poukładane. A później cylindry, tylko że tak, cylindry się nam zaraz skończą. Dobrze, trzeba będzie to wydrukować. I burgerki. I teraz dziewczyna nam tutaj będzie sprzedawała. Natomiast my będziemy mogli zająć się ogarnianiem tego wszystkiego. Wiecie co? Ja już od razu ustawię precle do druku, zanim otworzę. Ach, kurde, myślałem, że filament jeszcze ogarnę. Proszę bardzo. Dobrze, i musimy zamówić sobie. Wezmę 3 kartony, tam jeden będzie stał, nie? No i w porządku. Uzupełnijmy. I za chwilę zajmiemy się stanami magazynowymi. No dobra, jestem bardzo ciekawy, jak ona pracuje. <clears throat> Przyszli ludzie. Oczywiście to już są te drogie figurki, takie droższe niż te, które były, więc bardzo dobrze. I No i w porządku, dobra. Niech zarabia na swoją pensję. No nawet może być, jeśli chodzi o kwestię tego ruszania się jej. A my możemy tutaj sobie siedzieć, drukować, cudawianki robić. No mamy też tutaj mnóstwo pracy, ponieważ potrzebujemy ogarnąć temat z ulokowaniem tego na regałach. Regały magazynowe będą nam potrzebne. To jest stock shelf, tak, 125. Na razie z uwagi na fakt, że nie mamy zbyt wiele miejsca tutaj, to ja kupię jeden. I wiecie co, ja postawię tak, ja postawię go tutaj. O. I on ma raz, dwa, trzy, cztery półki, czyli powiedzmy po 8 figurek, ale zastanawiam się nad tym, czy nie ustawiać, bo to 8 regałów jakbym tutaj gdzieś jakoś zmieścił, chociaż no jest to niewykonalne w tej chwili, to byłoby lepiej dla mnie. Ale jak na razie to dajmy kotki, dajmy cudaki. No i na razie po jednej skrzynce będę trzymał, tak? Bo to inaczej nie poradzimy sobie. A Miglans będzie mógł nam tutaj pomagać. Dobra. I teraz tak, ten regał bym może stąd zabrał. Dałbym go może na tę stronę. O, w ten sposób. I teraz tak. To dam tutaj. A, chwileczkę, chwileczkę. Jeszcze tego bym przestawił. Na tę ścianę. Jakbyś tak był uprzejmy. Nie będziesz uprzejmy? Eś, ta walka z tymi milimetrami. Dobra, to teraz dałbym tak. Tutaj domki oczywiście. Chociaż te to może ja sobie wyrzucę samodzielnie. Czyli tak, czyli teraz byłyby lodziki? Lodziki i hospitale.
Dobrze, a to może wyrzucę ręcznie sam. O. I co to tam jeszcze? O, lodziki też mógłbym. No już prawie 2000. No panna zarabia na swoją pensję. I tu jeszcze mam... Aha, pełne to są te. Te szpitale to jak tutaj mogę wyrzucić? O. Bardzo fajnie. A burgery? No burgery to jeszcze muszą czekać. Także tak, tutaj będą lodziki. Cylindry nieco później. Po szpitalach, nie? Tak. No tak sobie chcę poukładać. Możemy pójść po ten filament, po tę żywicę, przepraszam, i ją tutaj machnąć. A misio Pysio coś mi tam poszedł wyłożyć? No nie wiadomo. Dobra. Cylindrów troszkę brakuje, ale jeszcze nie na tyle, żeby trzeba było już natychmiast reagować. 113,25. Fajnie. Cały zestaw. Bardzo dobrze. O, i ten dokłada pandy poniżej 50%. Dobra. Tu będą lodziki. I teraz dalej w kolejności, czekajcie, w kolejności po lodzikach będą szpitale. Proszę bardzo. Zobaczmy, czy burgerki tam mogę dołożyć. No nie w całości, jeszcze tu zostaną. Okej, to niech sobie tu stoją. Teraz się szpitale drukują. Fajnie. My już mamy 2400. No to ładnie, kurde, teraz zarabiamy. Dobrze, cylindry to ja już muszę reagować, bo to już widzę, że się prawie wykończyło. Jeden rządek mi tylko tutaj w skrzynce zostanie. No ale to no, ważne, żeby na półce było, tak? Chyba by się jeszcze jedna taka przydała drukareczka. Na dwie drukarki jechać. Bo to jednak mamy dwie pełne kolekcje figurek. Chociaż z drugiej strony tam jest jeszcze ta najlepsiejsza z najlepsiejszych. Aż jestem bardzo ciekawy raportu, nie? Jaki będzie raport?
Dobra, ten już... O, ten już się prawie zapełnił, jeszcze dwie. Ja skądś znamy tę panią? Kotki poszły do dołożenia, elegancko. Dobra, i teraz tak, tutaj będą szpitale. I teraz cylindry. No, coś się wykończyło? Coś się z figury pandy się wykończyły, tak? No to ciekawa sprawa. No to powtarzam, to trzeba kupić kolejną tę drukarkę, to nie ma co. Weźmy jeszcze jedną, później ją najwyżej sprzedamy. Ale my musimy drukować tego więcej, bo to nie nada. Wcisnę? Wcisnę, wcisnę. Dobra, czyli tak. Kotki do wydrukowania. No tutaj niech się figurki drukują. Dobra. A tutaj domki. To może jakoś podołamy. I tak mamy 2400, więc nie ma tragedii. Dobrze, tam ze szpitali było dołożone? Nie. To tak, teraz tutaj cylindry i następny domek to burgery. Dobrze, zobaczmy, co mogę dołożyć. No, jeden cylinder mi zostanie, kurczę blade. A burgery? O, burgery już mogę tutaj stąd wyśmigać. No i w porządku. Mamy godzinę 22. Ciekawy jestem, czy zdążę domki wydrukować, te burgerowe, ale kotki to już się wydrukowały. W porządku. I tutaj pandy trzeba przygotować.
No teraz to żywica to będzie schodziła i to strasznie. <laughs> O, to usuńmy. I to też usuńmy. Tutaj będą domki burgerowe. I jak tylko dojdziemy do północy, proszę Państwa, to oczywiście raporcik chciałbym Państwu też pokazać. Żebyśmy wszyscy się dowiedzieli tutaj, a nie tylko ja. No i dobra. I no dawaj. I burgery będą tu. No i teraz od początku polecę, tak? Czyli domki, statki. No ale kotki się chyba nie zdążą wydrukować. Czego tu brakuje? Zobaczmy. Gejsza panda. No gejsza panda się właśnie tworzy. Więc jedyne co, to trzeba będzie no przeskoczyć, tak? Łącznie 12, tak? Okej. Raporcik. No jestem bardzo ciekawy. 30 klientów było. No to tyle żeśmy, słuchajcie, wydali na zaopatrzenie, tyle zapłaciliśmy pracownikom, a i tak zysk jest niesamowity. No zdecydowanie lepsiejszy. No dobra, to ciśniemy dalej, bo to nie ma co. Tutaj drukarki muszą pracować oczywiście. To światło to takie jest, że nic nie daje. Ja będę musiał, słuchajcie, zakupić jeszcze żywicę. Już tak więcej kupię. I te kartony będą sobie leżały po prostu tutaj i czekały na swoją kolejkę, nie? O, no i dobra. Pandy już są. Już tutaj mi pokazuje na tablicy, że mamy. Więc dobrze. Można sobie przerzucać te strony fajnie. Wiemy czego ile mamy. W jakości zaawansowanej, a tu premium, nie? Oj. O, Ship House? House? Co jak Ship House? A, bo misiek zabrał. Dobra, zobaczmy te kapelusze, te cylindry. Ktoś by mógł kupić, no.
No dobra. Aha. To gdzieś trzeba składować, słuchajcie. No właśnie, bo to ja mam taki pomysł, żeby może machnąć to rzędami, że rząd kotków, rząd cudaków i tak dalej, i tak dalej. Znaczy rząd, kolumna, nie? No ale... Dobra, kiwiki trzeba przygotować, ptaszki trzeba przygotować. A tutaj trzeba lodziki przygotować. Żeby nie było, nie? To fajnie, że tu widać, ile jest sztuk. Bardzo mi się to podoba. Sprawdźmy, jak tam z cylindrami. No co tam nikt nie bierze tych cylindrów. Wiecie co, ja obawiam się, że może być tak, przykładowo, że jeżeli my średnią drukarkę kupimy, to to będą ceny na tym poziomie, nie? Bo to może tak być. No dobra. O! Mogę już wyładować, proszę bardzo. Elegancko. Już mi nic się tutaj przy drzwiach po podłodze nie wala. No co to tak słabo jeden domek? No panie kochany. To kasjerka, no to przecież to bąble jej się na palcach porobią. Dobrze. Kiwiki. Kiwiki będą sobie czekać tutaj. Niech sobie gdzieś czekają. Powiedzmy gdzieś tutaj. Nie? No to mamy tu jeszcze ten, a... No właśnie, bo to jest tak, no mało, mało tego miejsca jest. I dalej, to co my tutaj mieliśmy, do dodrukowania ptaszki, powiedzmy. No upartego wcale nie trzeba tego robić, nie? No ale w sumie czemu nie? Domki, statki mamy, lodziki mamy. No i jak tam precle? A co on? Aha, wywalił wszystkie presle. Dobra, to trzeba presle już trzeba robić, tak? Bo zabrakło. Przykładowo, jeżeli tutaj zniknie nam z regału, to wtedy możemy dodrukowywać. To nikt nie powiedział, że to musi być tak ze strasznym zapasem. Może nawet lepsze podejście, lepsza taktyka ze względu na mały wydatek, tak? Bo tutaj jednak było, nie było, no na półkach są te ptaszki. No jeżeli poniżej połowy spadnie i gościu nam tu dołoży, to na sklepie będzie, a tylko tu nie będzie. No to się sugerować tylko magazynem.
Także no ciężko, ciężko stwierdzić, co byłoby lepsiejsze. No dobra. Jak na razie, o, ptasiory idą do wyłożenia. Tak jest. I teraz jest tu miejsce, żeby ptasiory, proszę bardzo, dołożyć. O. No i bardzo fajnie. I tu domki precelkowe. Zaraz też będzie można tam wrzucić, tylko się skończą. I sru. Co jest tutaj jeszcze? Lodziki. No lodziki mamy w zapasie. Statki mamy w zapasie. I cała reszta tutaj jest. A kiwiki? Kiwiki trzeba wydrukować. Także ja zapuszczam do drukowania kiwiczki, a z Państwem... A, kiwiki tutaj są. No to mogę to postawić. No tak czy inaczej, z Państwem już się żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.